Cześć! Chciałem dzisiaj opowiedzieć Wam o nowościach spod znaku Salmo, które niedługo pokażą się w najlepszych sklepach wędkarskich. Zaczynamy! Moim zdaniem najbardziej ekscytującą nowością spod znaku Salmo będą dwa nowe rozmiary znanego jerka Salmo Fatso. To znaczy osiem i dwanaście centymetrów. Oba rozmiary jak zwykle w dwóch wersjach, floating i sinking, i w sześciu nowych kolorach. Golden Bait, Bleeding Blue Shad, Bright Perch, Spotted Brow Perch, Emerald Perch i Holo Smelt. Także jak widzicie, dla każdego coś miłego, zarówno kolory fantazyjne, jak i naturalne. Każdy znajdzie coś dla siebie, a Fatso naprawdę łowi i to nie tylko szczupaki. Nowe kolory pojawią się również w ofercie jednej z najłowniejszych przynęt ze stajni Salmo, legendarnego slidera. W rozmiarach pięć, siedem, dziesięć i dwanaście centymetrów mamy dla Was dwa nowe kolory, Holo Smelt i Red Wave. Tak więc dla każdego coś miłego, zarówno dla miłośników natury, jak i abstrakcji. Z pewnością warto się rozejrzeć za tymi kolorami. Hornet dziewięć, na pewno wszyscy fani z marki Salmo go znają, został stworzony do łowienia sumów, ale jak wiecie, łowi również bardzo dobrze szczupaki, sandacze, a nawet okonie. W tej rodzinie woblerów mamy dwa nowe kolory, jest to Nordic Perch i Holo Smelt. Spróbujcie, bo warto. Wobler pod nazwą Salmo Perch zna chyba każdy spinningista w Europie. Wprowadziliśmy go do oferty Salmo w dziewięćdziesiątym pierwszym roku i do tej pory świetnie się sprzedaje, dlatego że łowi ryby. W tej rodzinie mamy dla Was aż trzy nowe kolory. Yellow Red Tiger, Holo Dark Green Head, Albino Perch i wszystkie te kolory w rozmiarach osiem i dwanaście centymetrów w wersji floating i ósemka S D R. Tak więc kolory znowu zarówno na ciemno, jak i jas-, na jasną wodę, do trollingu i do rzucania. W tym roku, jak wiecie, pojawiły się w handlu dwa komplety przynęt Salmo, Trout Pack na pstrągi i Chub Pack na klenie. Są to zestawy trzech wybranych przynęt, wybranych przez fachowców oczywiście, do połowu tych właśnie gatunków ryb. Nowy zestaw, e, przynęt Salmo, który właśnie chcemy zaproponować, to Perch Pack, czyli zestaw do połowu okonia. W jego skład wchodzą znowu trzy przynęty: Butcher, Hornet i Bullhead. Jest to propozycja dla tych, którzy nie mają czasu się zastanawiać, jaki wobler wybrać przed wyprawą na właśnie, e, na, na okonie, a te woblery zostały wybrane przez fachowców i na pewno złowią dla Was ładne, ładnego garbusa. Każdy wobler, co jest też istotne, jest trochę tańszy w zestawie niż od-, kupiony oddzielnie. Także kupujemy pudełeczko do plecaka i na ryby. Tak więc jak widzicie, dużo nowości dla miłośników spinningu i połowu wszystkich gatunków drapieżników. Nowe modele, nowe kolory. Zajrzyjcie na stronę Salmo. Jestem pewien, że każdy znajdzie tam coś dla siebie.